Halo, halo, cześć i czołem, witam się z wami, witam się z wami serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj jest odcinek specjalny dla pani Kamili z Lotto z Chełmu w Gdańsku. Pasaż Chełmski tam jest i pani Kamila y, tam pracuje w, y, lot, w Lotku, więc dla niej ten jest odcinek. Y, I mamy krzyżówkę. To wszystko jest od, właśnie z tego Lotto. Krzyżówkę, superlinię i czarny diament. Y, nic nam się, znaczy typowo tak nie mamy więcej wygranych. I zaczniemy, będziemy lecieć. Krzyżówka i na końcu czarny diament. Więc yy, w krzyżówce z numerem czterdzieści jeden mamy, ja już Was przybliżam. Ok. Mamy tak, w pierwszej mamy boa, w drugiej mamy baba. <laughs> Jakie fajne słowa. Jeszcze mamy ileś tam liter. Oj, nie w tą stronę, więc lecimy. Yy, Pani Kamila mówiła, że jak jest takie, nam to nie przeszkadza, to może być wygrana, więc yy, jakby nie było, Pani Kamilu, to dla Pani. Y. Torzym. Co to jest tak naprawdę? E, aha, bonus torzym. Słowo. Y w pierwszej nic, a nic nie widzę w drugiej.
Tu jest.
Tynkarz.
Murarz akrobata.
Tak.
Mm. Mm.
I tyle. Lecimy dalej. Przybliżyłam Was maksymalnie tak, żebyście widzieli. G. Więc proszę to docenić. <laughs> G. W pierwszej, a ja w ogóle nie widzę G. W drugiej
Mm.
R by było spoko, a G? O, tu jest G tylko. Pomagier. <laughs> Ładne słowo, dobra, lecimy dalej. L.
Mhm.
Lelek. L. Matros.
Placek.
Placek.
Atol. Mhm.
Aha. T nie było.
N- nie.
Nie. T nie, jeszcze nie. L, więcej tu L nie widzę. L, Lizak.
Elwira.
U, Elwira. Czy jest na sali Elwira? Nic nie widzę więcej. Nie?
Nie.
Dobra, trzymajcie kciuki, bo to, wiecie, ważny, ważny odcinek. <laughs> S. Czy mamy jeszcze szansę?
Salamanka. Tu, tu jest S.
Nie wiem, czy mamy jeszcze szansę na ten bonus. S. Tu.
Ostoja.
Tu. Wiosna.
No i tyle.
S.
Sztab. Szok.
Szok. Jaka będzie wygrana.
I
Arkansas? Nie, nie widzę więcej.
no i już chyba.
Dobra, lecimy po T. A mamy W. Mamy W, więc wiosna.
No, więc wiosna. W w drugim.
L.
W. Co?
Elwira.
Elwira, okej. Soczewica, zdrowa. I chyba tyle. Mamy co? Ostatnia literka, czy nie?
Z.
szesnaście.
Tutaj będzie Z.
W bonusie to rzym.
No.
Z. No to szukamy, no to lecimy. Z.
Dezercja?
No. Hmm.
Eee, czekaj, tu nie ma. A w drugim sztab. Szok. Kicz.
Hmm. Toż to szok. Lizak.
Nie, to kicz.
A.
No.
Ile tu ma być liter? Jeszcze są?
Z dwie, no ale nie cztery.
Jeszcze chyba? Jeszcze chyba dwie, nie? Zaraz zobaczymy. I?
I no, kilka jest.
Czyli na bonus już nie, nie ma. Bonusu już nie będzie. Wiosna. Cieplejszy wieje wiatr. Gdzie tu jeszcze jest i?
W drugim już kicz, lizak.
Dobra, a jakie słowo będzie?
Nie. A może.
Osoczewica.
A jest, Elwira. Mm. E.
O, chyba tyle. Dobra. Lecimy i ostatnia literka to P.
P. Opona w pierwszym. Prom.
Czyli
No.
no.
A w drugim. Po, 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 pomagier.
Pomagier jest? A. I, i co? I tyle chyba.
Ej, czekaj, czekaj. No. To wszystko.
Dobra, czyli zostajemy tak. W pierwszej mamy słowo boa, a w drugiej mamy baba <laughs> i soczewica.
Mhm.
No, takie trudne słowo nam się ułożyło, a kontrolne to G, G, O, U. Także tutaj nie, a zobaczymy, ile za torzym hmm. była wygrana. dziesięć złotych za torzym. Lecimy. I tak, oddalę Was trochę, żeby nie było za, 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 za blisko. I teraz tak. Super linie. Nie mamy tutaj żadnej linii, ale mamy jeszcze dwa, cztery symbole, więc lecimy z tym koksem. Lecimy z sakwą <laughs> i szukamy. Patrzcie, ile czapka by dała parasol, łódź. Już miałam skreślić czapkę albo gwiazdę.
Sakwa jedna jest. O tu, no.
I, dobra. I, i tyle.
<clears throat> No.
Tyle. Dobra, lecimy dalej. Rolki.
Rolki. I są jedne.
Jak moneta.
No.
Zobaczymy, czy rzucą monetę. Dalej mamy klucz.
Dwa. Tu.
Jak balony.
Jeszcze, no, trzy łącznie.
Klucz.
Oj tu.
Klucz. I nawet pomagier nam nie pomógł. I ostatni mamy leżak, którego nie ma. <laughs> No, gdzie ta szczęśliwa linia?
Il, nie, to jest lyn.
Lyn. Lyn, moi drodzy Państwo. Więc lecimy z czarnym diamentem, z numerem dziesięć. Jak ktoś widział, ktoś oglądał, no to ta premiera y, nam nie poszła. Mieliśmy same wysokie numery, teraz mamy dziesięć i szukamy prócz liczb, szukamy gwiazdki albo diamentu. No, no to znajdźmy ten diament. Tak Was ustawię, więc lecimy. Ach, ale wysoko poleciało. To nic. dwadzieścia sześć, cztery, trzydzieści osiem, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa. A nasze liczby to siedemnaście. Mogę tak? Mogę. sześć, dwadzieścia dwa, trzy, trzydzieści siedem. Och, bliziutko. Lecimy dalej. Gdzie to jest? dwa. Już miałam zakrzyknąć, a to nie. trzydzieści pięć. Patrzcie, jak blisko krążymy. dwadzieścia pięć obok, dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć. <laughs> Na razie same oboki. Szukamy diamentu. trzydzieści cztery. A te oboki się skończyć muszą. dwadzieścia siedem. Mamy diament! Uuu, jaki piękny. Diament jest razy dwa. Mamy diament. Yy, Pani Kamilo, mamy diament od Pani tam. trzydzieści sześć. jeden. Także fajnie, cieszymy się. Później mamy szesnaście. Ja już miałam powiedzieć, że mamy diament albo ten.
Jeszcze jeden, czekaj.
Gwiazdkę dwadzieścia jeden, a to jest mój numer. Ile to było? A, pięćdziesiąt złotych.
Uuu.
czternaście, dwadzieścia cztery, jedenaście.
No.
Dobra. Nie będę Was przybliżać, mam nadzieję, że widzicie. Ja i tak zakrzyknę. Ile możemy wygrać? pięćset tysięcy, tego nie mówiłam na premierze. pięćset tysięcy możemy mieć najniższe to dziesięć złotych. E, no będzie razy dwa, to na pewno będzie dwadzieścia, ale kto wie, może być więcej. Pach, pararą, dziesięć złotych, więc mamy razy dwa mamy dwadzieścia złotych, a nie, nie, nie tu. Szukam tych kontrolnych, e, ale nie, nie macie się co martwić, nie znam kontrolnych. D, D, D. Więc mamy diament, diament y, mnoży razy dwa, więc lecimy z podsumowaniem. Y, super linie i krzyżówka to nic, że tutaj nic nie ma, to nic. O tym zapominamy, a cieszymy oko diamentem. Ładny ten diament, prawda? Patrzcie, jaki ładny. <laughs> Dostałam diamenta z numerem dziesięć e, zdrapka. Dziękujemy bardzo. Pani Kamilo, ten odcinek był dla Pani. Pozdrawiamy Panią serdecznie i do zobaczenia u Pani w Lotto. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pa, pa.